Płatki jaglane, produkt, który każda osoba będąca na diecie bezglutenowej powinien mieć w domu. Osobiście używam do omletów, uwielbiam owsiankę zrobioną na płatkach jaglanych. Jak taką owsiankę przygotować? Mniej więcej jedną objętość płatków jaglanych zalewamy podwójną objętością wody i gotujemy króciutko. Nie wymagają takiego długiego gotowania jak płatki owsiane. Mają bardzo, bardzo taki neutralny smak, dlatego warto dodać dodatki do owsianki, czy ją dosłodzić erytrolem lub ksylitolem. Jak chodzi o właściwości, bardzo podobne jak inne źródła takich węglowodanów złożonych, czyli około 70 gram węglowodanów. Do tego dochodzi nam białko w ilości około 11 gramów i tłuszcz około 4 gramy. Jak najbardziej alternatywa dla płatków owsianych. Polecam zastosować w kuchni. Jeżeli boicie się tej drobnej tekstury, myślę, że spróbujcie choć raz ugotować i naprawdę polubicie i zaprzyjaźnicie się z tymi płatkami.